Dzień dobry, kochani. Poniedziałeczkowe cztery klucze w niedzielę, <laughs> czyli taroskop dla Was na nadchodzący tydzień. Waszym zadaniem jest wybór swojego rozkładu po ulubionej oprawce tarota albo po kolorze klucza. Zielony klucz, biały klucz, złoty klucz, różowy klucz, tarot zaczarowanego lasu, tarot słowiańskich legend, tarot gnomów i tarot Złotego Koła Życia. Kochani, kody czasowe zawsze macie w komentarzach pod filmem podpięte. Namiary na mnie, jeśli chcecie sesji prywatnej, zawsze w czołówce każdego filmu. Proszę tylko wszystkich Was, którzy chcą się ze mną skontaktować, abyście pisali, czyli SMS albo przez formularz kontaktowy, forma pisemna hej Ayla, jak z czasem na wróżbę, i wtedy się na pewno dogadamy. Dodzwonić się może być trudno, kochani moi. Dobrze, jedziemy. Rozkład numer 1, 2, 3, 4. Co ten tydzień nam przyniesie? Zielony klucz i sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się, patrzymy, jaka jest aura tygodnia. O kurczę, tyle słońca w całym mieście, jak piosenka Anny Jantar. Miśki uradowane tańcują. Tutaj jest karta 3 puchary, znaczy dużo pozytywnej energii, dużo takich towarzyskich efektów, które w ten tydzień mogą próbować się wtargnąć na zasadzie ktoś Was będzie mógł próbować wyciągnąć tu i tam na kawę, ale takie biesiadowanie jak gdyby wskazane w tym tygodniu, korzystajcie z dobrze pojętych uroków życia. Bardzo radosny tydzień, roztańczony, rozśpiewany, pełen pozytywnej energii. <clears throat> Jeśli chodzi o sprawy portfela, czyli Wasze portfele, oszczędności, co tam jeszcze, to tutaj, kochani, mamy kartę bardzo pozytywną, jakaś pozytywna przemiana, jakaś siła, silna energia na pole pieniądza się próbuje tutaj do Was dostać, która mówi ożywię Twoje potoki finansowe. Tu może być wsparcie od osób jakichś takich wysoko postawionych poprzez, no jakbyście chcieli załatwiać dotacje i tak dalej, to dobry tydzień, ale również mogą być tak zwane pomocne tutaj okoliczności, które będą przynosiły Wam pozytywne efekty na polu finansowym. Karta, która mówi, nie bój się działać, ale pomoc dostajesz od otoczenia. Jeszcze jaka radość przy tym w tym tygodniu. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, to tutaj mamy, kochani, asa pucharów. Jakieś wyjątkowo miłe wydarzenie na tym polu, jakieś wyjątkowo miłe wydarzenie, takie, które ucieszy Waszą duszę, i serce. Może być również dobrze pojęta taka znajomość biznesowa. Może być ktoś, kto przyjdzie tutaj do sojuszu, jakby zrobić z Wami jakiś sojusz na tym polu biznesowym czy szkolnym, ale ogólnie ta karta mówi o tym, że jakieś bardzo przyjemne wydarzenie Was czeka. <clears throat> Takie, które uraduje wasze serce i Waszą duszę. <clears throat> Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, to tutaj sama w sobie czwórka pucharów mówi, że tak trochę faktycznie jakby wypadałoby wyjść z takiej pozycji trochę zblazowanego tutaj osobnika, przepraszam, że aż tak, ale karta to sugeruje, wykorzystać energię tego tygodnia, albowiem będzie Was ten tydzień zapraszał na jakieś posiadówki, potańcówki, rozmowy towarzyskie, więc wykorzystajcie tą energię i postarajcie się nieco rozruszać Waszą postawę, bo tak jakby trochę mało energii wkładacie w to Wasze życie uczuciowe, przez co możecie czuć taki niedosyt. A tutaj tydzień będzie pomagał, aby wydatnie zmieniła się ta energia. Teraz, jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, to mam wrażenie, że tak jakby unikniecie jakiejś takiej sytuacji, która mogłaby się w jakiś sposób nieciekawy kończyć dla Waszej pary. Czy to będzie najazd jakichś niespodziewanych gości, <laughs> których unikniecie? Ciężko mi powiedzieć. Oczywiście mówię to pół żartem, pół serio, ale tak jakby wyjście cało z tarapatów dla pary jest pokazane tutaj. Przy czym rzeczywiście jakieś takie zelżenie energii, w sensie możecie poczuć, że kończy się jakiś tam trudny okres, że wiele spraw się wyjaśnia, że tak naprawdę te niebezpieczeństwa ewentualne, które gdzieś tam wydawałoby się na Was czyhały, na przykład w ten czy inny sposób, że tak naprawdę jakby tu widać, że jest wyjście z sytuacji, jest jakby takie, jak chciałam powiedzieć, wytchnienie dla tych, którzy są w parach, w tandemach. Może mieliście jakiś trudny okres ostatnio, ale tu się już wiele spraw wyjaśnia i tak jakby jest oddech, sytuacja uratowana, wyjście z tarapatów. Coś takiego tu się pokazuje. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, to kochani moi, tutaj mamy kartę 15 arkan, to jest karta diabełka, zwanego tutaj kłamcą, i wypadałoby na wasz organizm popatrzeć, zrobić jakieś podstawowe badania, albowiem coś tam może próbować się podkraść do was, tak to powiem. Czy to jakiś brak witamin, czy też jakiś moment taki, kiedy w organizmie czegoś brakuje, ale wypadałoby, żebyście zrobili tak zwany przegląd techniczny waszego organizmu i zatrzymali sytuację od razu u na progu, tak to powiem. Ok, teraz jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest Wasza drużyna pierścienia, to tutaj macie podpowiedź taką: żyj w zgodzie z samym sobą. Zielony promień to promień uzdrawiania, więc tutaj również mocno jakiś nacisk anioły dają na to, żeby może na naturalny sposób żywienia przejść, coś takiego. Ok. A teraz jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest Wasza drużyna pierścienia, która Wam podpowiada, to one Wam mówią tak: dopasowywanie się jest nudne, bądź sobą, nie staraj się mieścić w ramki tak jakby dla czyjegoś widzimisię. Teraz magiczna podkowa, dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani. Biały klucz i tarot słowiańskich legend. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się, patrzymy jaka aura tygodnia. Siódemka mieczy, karta, która mówi, że trzeba w tym tygodniu być zdecydowanie zdroworozsądkowym, nie być podatnym na manipulacje ze strony otoczenia. Trzeba mocno włączać tutaj właśnie zdrowy rozsądek, kochani moi. Mogą być próby właśnie takiego oszustwa czy manipulowania naszymi osobami. W związku z tym tydzień mówi, będę badał i na ile jesteś spokojny, na ile włączasz właśnie intelekt i logikę. No i warto, kochani moi, poćwiczyć tutaj taką właśnie postawę, trzymać zdrowe granice, nie dawać się, nie poddawać się manipulacjom, naciągaczom ani oszustom szeroko pojętym. Tak jakby tydzień testujący, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o pole pieniądza, król monet tutaj albo osoba w typie króla monet, albo jakaś instytucja może Wam przyjść, tak wyciągnąć pomocną dłoń, jeśli jest taka potrzeba. Bardzo fajna energia, która mówi ten tydzień tak jakby chce pokazać Ci, jak bardzo pole finansowe może się poprawić, jeśli będziesz właśnie myślał w jakiś taki zdroworozsądkowy sposób, nie poddawać się, podkreślam, na żadne manipulacje. Pamiętajcie, że jeżeli ktoś Wam oferuje super cenę albo coś darmowego, to darmowy ser najczęściej jest w pułapce na myszy. Ale tutaj podkreślam, energia pieniądza mówi o tym, bądź rozsądny, nie szastaj swoją gotówką, czy też swoimi zasobami, używaj mądrze swoich pieniędzy, natomiast przypływy, wsparcie od kosmosu w tym tygodniu mocno widoczne. Jakieś takie przemyślane decyzje są wskazane, być może będziecie podejmowali jakieś decyzje o zakupie czegoś, tylko tu podkreślam, bez pośpiechu i dobrze przemyśleć, ale pole finansowe w tym tygodniu super Wam będzie pomagało.
Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, to tutaj mamy kartę transformacji. Karta śmierć to karta transformacyjna, która mówi, że coś się zmienia. Być może będziecie podejmowali radykalne decyzje nawet o jakichś właśnie zmianach na tym polu pracy waszej. I taki tydzień, który mówi, że bardzo mocno będzie właśnie jakby oczyszczał i odtruwał wasze myślenie, również podejście do biznesu, do pracy, ale tutaj nadchodzą jakieś zmiany, które są nieuniknione i warto, tak jak mówimy, zdrowo się zastanowić nad tym, dokąd dalej zmierzam na tym polu. Zmiany, transformacja, ale po takich zmianach zawsze życie pcha nas dużo szybciej do przodu, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o pole uczuć dla tych, którzy są solistami, jedynakami, to tutaj się dziewiąteczka mieczy prezentuje w jakichś takich, wiecie co, może być ten tydzień taki, który <laughs> będzie Wam próbował, jak to się mówi, trochę natrętnie jakieś tam myśli podsuwać takie, których trzeba się jak gdyby pozbywać. Powiedziałabym, że w tym tygodniu trzeba postawić na zdrowy sen, zdrowy relaks, trochę radości, pospotykać się ze znajomymi, bo jeśli zamykamy się w czterech ścianach ze swoimi nieciekawymi myślami, to tak jakby ten tydzień może właśnie próbować manipulować naszym humorem, naszym nastawieniem do życia. Więc tutaj, jak to się mówi, trzeba wykazać się zdrową postawą, trochę medytacji, trochę pospotykać się ze znajomymi, zdrowy sen, dużo radości i życie towarzyskie i życie uczuciowe będzie wtedy rozkwitało, bo inaczej może tak jakby próbować Was sabotować ten tydzień. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, to tutaj widać, że będziecie obydwoje jakoś przeciążeni, pewnie na polu zawodowym, dużo, a potem i w domu dużo obowiązków, tak więc <clears throat> nie zapominajcie o relaksie we dwoje, nie zapominajcie o tym, żeby nie brać na bary więcej niż jesteście w stanie udźwignąć, tak to powiem. No i wypadałoby dać sobie trochę czas na odpoczynek sobie i partnerowi, czyli tak jakby nie zapominajcie w tym tandemie, w tym duecie, że życie oczywiście nie samą pracą i prozą życia jest utkane, tylko dajcie sobie również czas na relaks, na odpoczynek. Jeśli widzicie, że partner czy partnerka są mocno przeciążeni, zróbcie kawę, zróbcie kolację, usiądźcie we dwoje, dajcie sobie wytchnienie. Tydzień taki, który mówi, zadbajcie o siebie nawzajem, bo mocno jakieś takie przeciążenia idą tutaj.
Teraz, jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, to tutaj mamy piąteczkę kielichów, która mówi o tym, żeby przede wszystkim przyglądnąć się tutaj swojemu poziomowi stresu, kochani. Wiadomo, że nasz stres bardzo wpływa na naszą kondycję psychiczną i na nasze zdrowie, zatem rzeczywiście ten tydzień tak jakby wzywa wszystkich tych, którzy go wybrali do tego, aby zacząć jakby wręcz tak jakby dbać o kondycję swojej psyche, czyli dać wytchnienie, dać odpoczynek, dać się wyspać czasem swojemu ciału. Gdzieś tutaj w zdrowym ciele zdrowy duch, ale u Was jak gdyby przeciążenie i stres. To trzeba jakby w tym tygodniu szczególnie zwrócić na to uwagę i postarać się zharmonizować w sobie psychikę bardziej. Dobra, teraz patrzymy, co aniołowie nam tu powiedzą. Dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ich ekipa podpowiadaczy, oni Wam podpowiadają, że jesteś wolny. Ciekawe. A teraz dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ich drużyna pierścienia, to zobaczymy, co tu diabełki powiedzą. Kochani, wszystko to, co się działo do tej pory w Waszym życiu, wszystko uformowało tą cudowną, niecodzienną, nietuzinkową osobę, jaką jesteś. Więc tak. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. <clears throat> Pięknego tygodnia, kochani. Złoty klucz i tarot gnomów. W sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Giermek mieczy. Po pierwsze, trzeba tutaj w tym tygodniu mocno postawić na to, aby asertywność i granice były trzymane wokół Was, albowiem jest tutaj taka tendencja, że niektóre osoby będą wtrącały nos w nie swoje sprawy, czyli w Wasze życie. Zatem zróbcie przegląd znajomych na Facebookach, których tam trzymacie i którzy być może próbują jakby inwigilować za bardzo Wasze życie. Posprawdzajcie, jak to się mówi, listy obecności. To w tym tygodniu warto, tak jakby zdrowe granice, zdrowe zasady ustawić i nie dawać innym za bardzo ingerować w wasze sprawy. Po prostu, kochani, czujność, bystrość to Wam będzie towarzyszyło w tym tygodniu. Błyskotliwy intelekt, bardzo podśrubowany, to Wam będzie towarzyszyło w tym tygodniu. Jednakowoż pewnego rodzaju taka jakby rezerwa wskazana, no i tak jak mówię, przegląd tam wszystkich znajomych, którzy są Wam życzliwi, a którzy nie, i ewentualnie czystka środowiskowa, kochani moi. <laughs> Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniądza waszego. Tutaj giermek denarów, popatrzcie, ten tu z tą monetą w dłoni już sam wieszczy, że dobrze się sprawy mają. Będą jakieś pozytywne okoliczności, będą jakieś szanse na to, żeby zdobyć dodatkowe pieniądze. Czy to przypłyną poprzez jakieś prezenty, czy też przez możliwości dodatkowego zarobkowania, to inna sprawa, ale giermek monet mocno tutaj mówi, że na tym polu ruch w interesie robi się, w polu pieniądza. Chce tutaj przypływ gotówki Was nawiedzić w tym tygodniu, moi drodzy. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, to tutaj mamy królową mieczy, która również mówi jakby takie porządki wskazane. Postawa, która mówi włączaj chłodny intelekt. Emocje owszem są Twoim sprzymierzeńcem, ale w tym tygodniu postaw bardziej na taką wnikliwą analizę. Być może trzeba będzie pokazać innym swoją właśnie taką jakby nieugiętą postawę. Być może trochę zdrowego dystansu również wskazane co do niektórych osób na tym polu, tak jakby tu jakiś taki porządkowy tydzień. Nie namawiam oczywiście do bycia butnym czy bycia agresorem, ale pewnego rodzaju chłodna, jakby to się mówi, rezerwa, robienie tego, co do nas należy i jakby oczywiście nie wtrącanie nosa w cudze sprawy również, ale tak jakby zaznacz swoje granice, pokaż, kto tu rządzi. Coś takiego w tej karcie jakby wychodzi, kochani. Jeśli chodzi o uczucia dla tych z Was, którzy są solistami, jedynakami, to trójeczka monet mówi nam o tym, że w tym tygodniu zapewne będziecie bardziej zapracowani niż całuśni uczuciowi, w sensie, że tutaj jakby raczej randkowanie idzie w kąt w tym tygodniu, bo jakieś tutaj sprawy takie dnia codziennego Was będą wzywały do tego, żeby stanąć na posterunku. No i cóż, i taki tydzień też czasami bywa, że trzeba, jak to się mówi, postawić na tak zwaną prozę życia. Ale tutaj powiedziałabym, że kochani moi, jest jakiś motyw, mogą Wam poważnie mówiąc wpaść jakieś fajne finanse, więc ja rozumiem, że będziecie bardziej skupieni na takiej przyziemnej stronie życia w tym tygodniu, ale podkreślam, tu jest jakiś moment, kiedy będzie można wrzucić coś do skarbony, odłożyć coś, coś zarobić dodatkowo, skądś mogą przyjść pieniądze. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, a tu też każdy zajęty swoją sprawą, jakieś działania w podgrupach. Może być tak <laughs> rzeczywiście, że będziecie, jak to się mówi, zapracowani, partner czy partnerka częściej, jak to się mówi, w pracy niż w domu. Zatem no, pamiętajcie, żeby tam gdzieś, jak ja to mówię, te kolacje przy świecach uskuteczniać, jak są takie przepracowane tygodnie, ale ogólnie ta karta rzeczywiście mówi tak jakby, no, motyw taki, że jakby trochę uwięzieni w pracy mogą być zarówno wy, jak i wasi partnerzy, w związku z czym nerwy trzeba trzymać na wodzy, trzeba pamiętać o tym, że tydzień czasami może dawać bardziej do wiwatu, jeśli chodzi o energię pracy.
No i życzę Wam w takim razie pięknej majóweczki i odpoczynku po tym przepracowaniu w tym tygodniu, kochani. Jeśli chodzi o sprawy ciała, czyli świątynię ciała, to same miecze tutaj w tym tygodniu u Was. Tu bym powiedziała tak jakby, wiecie co, raczej w porządku to zdrowie, tylko po prostu uwaga na tak zwane, rozumiecie, jakby klimatyzację, wszystko to, co drogą wziewną, żeby się nie przeziębić tam, gdzie sytuacja tego, jak to się mówi, żeby się nie przeziębić tam, gdzie widzicie, że możecie się przeziębić. Innymi słowy, z mokrą głową nie wychodzimy na balkon, żeby sobie gdzieś tam kwiatki podlać. I jakby jeśli klimatyzację włączacie w aucie, no to też, jak to się mówi, zwracajcie uwagę, aby ta różnica temperatur nie była duża jakby po wyjściu z samochodu. Tak jakby tu trzeba uważać, jakby tylko na to, prosi o to wasze ciało. Kochani, jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ta drużyna, która Wam podpowiada, to tu anielskie klucze mówią Wam: dziel się swoją radością, czyli w tym tygodniu po prostu macie być fontanną radości i zarażać tą radością innych. A podpowiedzi dla tych, którzy uważają, że diabełki to jest ta drużyna pierścienia, która Wam podpowiada, to tu jest podpowiedź taka: medytacja to jest ten moment, który może Ci pomóc znaleźć odpowiedzi na wiele Twoich pytań. Jakaś zachęta od diabełków do medytacji jest. No, jakie te nasze diabełki. Proszę. <laughs> Teraz podkowa. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani. Tadam. Wreszcie różowy klucz i słowiański tarot Złotego Koła Życia. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się, patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Dziesiątka mieczy. No nie będę ukrywać, że tu się pokazuje moment taki, kiedy możemy być przeciążeni, przemęczeni po różnych przygodach z poprzednich tygodni, także wypadałoby zwolnić tempo, odpocząć, dać sobie czas na regenerację, bo tutaj moment taki, kiedy i ciało, i dusza mogą mówić, no tak jakby chwilowo mam dość, przydałby się urlop, wypoczynek. Więc zwróćcie na to uwagę i zapewnijcie waszemu ciału, waszej duszy jakieś takie dobrze pojętą rekonwalescencję w tym tygodniu. Jeśli chodzi o sprawy portfela, waszego pieniądza, to tutaj karta maga, która mówi: ach, inicjatywa powinna być twoja, działaj, nie bój się, nie bój się działać, nie bój się lobbować w swoich interesach, że tak powiem, bo to w tym tygodniu bardzo, ale to bardzo wskazane. Tu się bardzo wiele na polu finansowym da wynegocjować, otrzymać, uzyskać, ale poprzez Twoją aktywną postawę. Innymi słowy, Potencjał jest w Tobie. Tutaj to jest ten tydzień, kiedy warto się trochę nawet porozpychać łokciami, jak ja mówię, jeśli chodzi o pole finansowe. Tak, tak i jeszcze raz tak. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, kochani, są takie dni w tygodniu i są takie tygodnie, kiedy nie da się przyspieszyć pewnego rodzaju spraw. Tutaj być może nawet wielu z Was pójdzie rzeczywiście na jakieś tam dobrze pojęte urlopy, czy no, sanatorium jakieś <laughs> może się tutaj komuś szykować, odpoczynek, relaks taki, a nie inny. Ale ogólnie ci z Was, którzy w pracy pozostają, ta karta mówi, jeśli się nie da czegoś przyspieszyć, to się nie da. Innymi słowy, trzeba się wykazać tutaj cierpliwością. Faktycznie tydzień taki, który mówi, dam Ci sporo czasu na to, abyś przemyślał wiele spraw, zdystansował się tutaj do swojej pracy, przemyślał, być może zmienił metodę podejścia tutaj właśnie do sposobu, w jaki ją wykonujesz. Nie zarzucam Wam niczego, tylko może do tej pory jakby lubiliście brać za dużo odpowiedzialności na swoje barki. Tu jest taki tydzień, który mówi: przemyśl wiele, odpocznij, zdystansuj się, ochłoń. Coś takiego tu się kroi. Okej, jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, kochani, tu się albo będą odzywały jakieś dobrze pojęte osoby z przeszłości, z którymi być może dawno, z którymi być może dawno nie mieliście kontaktu i mogą się kroić takie jak gdyby spotkania albo rozmowy, ale również ten tydzień mówi jakby, że dużo takich przyjemnych, ciepłych wydarzeń, jakieś takie spotkania w gronie osób, z którymi czujecie się dobrze, jakieś momenty takie, kiedy można właśnie usiąść z kimś, do kogo ma się zaufanie i opowiedzieć wiele z tego, co nam na sercu leży, to tutaj właśnie ten tydzień da Wam takie możliwości. Będzie więcej czasu na spotkania, będzie więcej czasu na to, żeby właśnie zacieśnić jakieś więzy towarzyskie. Może być też tak, że osoba z przeszłości, z którą dawno się nie widzieliście, wróci w jakiś sposób w Wasze życie i będzie to miłe wydarzenie, tak to powiem. Jeśli chodzi o uczucia dla tych z Was, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, to tutaj mamy Króla Kielichów, zatem jakaś taka aura, która mówi, że w parach robi się uczuciowo, romantycznie. Król Kielichów jako energia wnosi energię taką właśnie spokojną, romantyczną, ciepłą, kiedy dbamy o siebie nawzajem, kiedy odczytujemy swoje intencje w mig tylko z jednego spojrzenia. Tyczy się zarówno to pań, jak i panów. Tutaj pewnego rodzaju wzrost takiej energii, która mówi, jest czarująco, jest przyjemnie, jest miło. Nawet jeśli były ciche dni, to tu idzie mocne ocieplenie.
Moi kochani, fantastyczna energia dla par, taka romantyczna. Jeśli chodzi o sprawy świątyni ciała, czyli o zdrowie, as denarów. Mocne jak tur to zdrowie. Jeśli coś tam szwankowało, to idzie mocne polepszenie tego stanu zdrowia. Tu wchodzi siła w Was. Niektórzy z Was mogą również planować zabiegi upiększające w tym tygodniu. Tak to powiem. O wow! Teraz, jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ta drużyna, która ich wspiera, to aniołowie mi już tu wyrzucili od razu kartę i proszą tak, żebyście pamiętali, że wzbogacacie życie swoją osobą, czyli warto się jakby dowartościować. Może za bardzo się tam karcicie za wszystko. A teraz podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ta drużyna pierścienia, która Was wspiera, to od diabełków macie taką podpowiedź. A weźcie sobie trochę czasu, żeby uszczęśliwić Waszą duszę. Czyli zróbcie jakąś przerwę dla siebie i no po prostu zróbcie to, czego od dawna pragniecie, żebyście byli szczęśliwi. Nie wiem, przejechać się na karuzeli, <laughs> zafundować sobie lot balonem, poleżeć z książką, cokolwiek. Ale tu o to się uprasza. Moi drodzy, magiczna podkowa, dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani.